Dobra, jesteśmy na miejscu. Udało mi się zdobyć akredytację jako media. Także wchodzę powoli na targi. Oczywiście niestety, ale w maseczkach musimy być, więc tutaj nie wiem, jak mnie będzie słychać. Mam nadzieję, że jest wszystko w miarę ok, że mikrofon się sprawdzi na ten wyjazd. No i oczywiście, tak jak wspomniałem przed chwilą przed areną, spodziewajcie się jakichś materiałów, które będę dla Was nagrywał. Także do zobaczenia. Jeszcze jedno szybkie wideo dla Was. Tak to się wszystko prezentuje, jeżeli chodzi o wystawców na Atlas Arenie. Ja będę zaraz schodził na dół oczywiście. I pierwsze co to chyba będziemy nagrywać stoiska z komiksami, tak jak zawsze to robiliśmy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także jeszcze raz do widzenia, jeszcze raz do zobaczenia. Cześć. Dobra, sytuacja wygląda następująco. Mniej więcej się rozeznałem, przywitałem z kim mogłem. No i teraz to już taki ostatni filmik wiążący całą tą podróż, którą odbyliśmy od mojego miejsca zamieszkania do MFKiG w Łodzi. Pierwsze co biorę się za nagrywanie, póki jeszcze nie ma dużych tłumów, stoiska komiksowe, a następnie zrobimy ogólne takie przejście też pozostałych stoiskach, co tutaj jeszcze jest, bo jak wiemy, nie tylko komiksy, ale gry wszelkiej maści, gadżety, koszulki, figurki, jest tego naprawdę bardzo dużo. I czuję, że mój portfel może polec w dniu dzisiejszym, a z drugiej strony powalczę z tym, może nie będę specjalnie szalał, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także do usłyszenia.